These are the very things that now are triggered for this magical metaphor, metamorphosis to take place, for the butterfly then to emerge with wings, with a totally different beingness than, than the caterpillar ever could have had.
To są właśnie te sprawy, które są teraz wyzwalane, aby mogła nastąpić magiczna metamorfoza. Aby motyl wyłonił się ze skrzydłami z zupełnie innym bytem niż będąc wcześniej gąsienicą.
This is very real. This is scientific. Uh, and, and I've often found it amusing that the scientists called it an imaginal disc,
To jest bardzo prawdziwe, to jest naukowe i często uważam za zabawne, że naukowcy nazwali go dyskiem wyobrażeniowym, ponieważ jest jak wyobraźnia.
because it's like the imagination. You know, it was always there in the imagination, not as a physical part of the caterpillar, but in the imagination.
Wiesz, to zawsze istniało w wyobraźni. Nie jako fizyczna część gąsienicy, ale w wyobraźni.
But now it becomes very, very real within the cocoon.
Ale teraz staje się bardzo, bardzo realnym w kokonie.
There is a tendency for the caterpillar to, which is now really just in a state of mush, but it's still gonna try to manipulate these discs, but it finds right away it can't.
Gąsienica ma taką tendencję, będąc teraz w stanie papki, że nadal będzie próbowała manipulować tymi dyskami, ale szybko się przekonuje, że nie może.
It can't. The discs do not respond to caterpillar brain, caterpillar desires,
Nie da się. Tarcze dysku nie reagują na mózg gąsienicy, pragnienia gąsienicy lub kontrolę gąsienicy.
caterpillar control. They do not respond to it. And when the caterpillar tries to and tries uh, influencing these imaginal discs, say, you know, make me into a whole caterpillar again, but a really good caterpillar, the discs will not respond.
Nie reagują na to, a kiedy gąsienica próbuje i próbuje wpływać na te wyobrażeniowe dyski, no wiesz, ee, zrób ze mnie znowu całą gąsienicę, ale naprawdę dobrą gąsienicę, dyski nie odpowiedzą.
But the disc will respond when the caterpillar just allows.
Dysk zareaguje wtedy, gdy gąsienica na to pozwoli.
And then the discs respond. And they start forming this cat, uh, this, uh, beautiful butterfly.
I dyski reagują. Zaczynają formować tego pięknego motyla.
If I could have a little music, please.
Poproszę o muzykę.
It's amazingly similar to what you're going through.
Ten efekt jest niesamowicie podobny do tego, przez co teraz przechodzisz.
I mean, not that you're a caterpillar, but you're the human going through this experience. The cocoon is your, your awakening.
Mam na myśli to, że nie jesteś gąsienicą, ale jesteś człowiekiem przechodzącym przez takie doświadczenie.
You're coming into realization. You, you could say that you've been in a cocoon for quite some time now,
Kokon jest waszym przebudzeniem, waszym wejściem w urzeczywistnienie.
turning into mush,
Można powiedzieć, że już od dłuższego czasu jesteś w kokonie, zamieniając się w papkę, ale wciąż jesteś tego świadomy.
but you're still aware, you still have the I exist, you're still there. You don't have an imaginal disc, um, because that's unique to the caterpillar, the butterfly.
Nadal masz swoje ja istnieje, nadal tam jesteś, nie masz wyobrażeniowego dysku, ponieważ jest on unikalny dla gąsienicy i motyla.
But you have something called the clear crystal flame.
Ale masz coś, co nazywa się czystym, kryształowym płomieniem.
You can't find it in the body. If you dissected a human, you couldn't find this clear crystal flame within it.
Nie możesz go znaleźć w ciele i gdyby rozciąć człowieka, nie znaleziono by w nim czystego, kryształowego płomienia.
But it's always been there.
Ale on tam zawsze był.
When I say that, Coming to realization is a natural process.
Kiedy mówię, że dojście do urzeczywistnienia jest procesem naturalnym, mówię tak, ponieważ to, co zawsze tam było, ten kryształowy płomień,
I say that because this thing that's always been there, this crystal flame, is the thing that was gonna bring you to realization.
jest tym, co miało doprowadzić was do urzeczywistnienia.
You were never gonna get stuck on this planet.
Nigdy nie miałeś zamiaru utknąć na tej planecie.
You're never really gonna get lost.
Tak naprawdę nigdy się nie zagubisz.
Not in your physical body,
Nie ma tego płomienia w twoim fizycznym ciele.
not in your mind, but it is you, part of you.
Nie jest w twoim umyśle, ale to ty, to część ciebie.
And now it comes into awareness. Uh, not, not before, not, it doesn't come into the awareness in the early parts of awakening or as you come into your mastery.
A teraz pojawia się świadomość. Nie przed, nie pojawia się to we wczesnych etapach przebudzenia lub gdy wchodzisz w swoje mistrzostwo.
It's only when you come to this point,
Pojawia się tylko wtedy, gdy dojdziesz do tego punktu.
coming into realization. That's why I chose today, our first shoud of twenty twenty, to talk about it.
Punktu wchodzenia w urzeczywistnienie. Dlatego wybrałem nasz pierwszy shoud w tym roku, aby o tym mówić.
Whether or not you're choosing realization doesn't matter.
To, czy wybierzesz opcję urzeczywistnienia, nie ma znaczenia.
You can tell me that you're choosing it, you're not choosing it.
Możesz mi powiedzieć, że wybierasz lub nie wybierasz.
You can say that, uh, it's delayed because you're getting in your own way.
Możesz powiedzieć, że jest to opóźnione, ponieważ wchodzisz na swój własny sposób.
You could say you want it now.
Możesz powiedzieć, że chcesz tego teraz.
None of this matters,
Nic z tego nie wyjdzie, bo gdy człowiek próbuje manipulować czystym, kryształowym płomieniem ja jestem,
because that's a human trying to manipulate the clear crystal flame of the I am.
jedyne,
And the only thing you can really do is allow.
co naprawdę możesz zrobić, to pozwolić.
You know, that caterpillar, oh, it's that's really gonna try to, it's gonna try to outmaneuver that imaginal disc, discs, and try to get back to being a caterpillar.
Ta gąsienica, och, naprawdę będzie próbowała wymanewrować dyski wyobrażeniowe i spróbować wrócić do bycia gąsienicą. Ale dyski wyobrażeniowe nie reagują.
But the imaginal discs do not respond scientifically. I mean, in your human realm, they will not respond.
Naukowo myśląc, wiem, że w sferze ludzkiej dyski nie odpowiedzą.
But it's the same way with you, the human, and the clear crystal flame.
I tak samo jest z tobą. W relacji człowieka i czystego kryształowego płomienia.
You haven't seen it, you haven't been aware of it up to now, for a wide variety of reasons, but it's always been there.
Nie wiedziałeś tego, do tej pory nie byłeś tego świadomy z wielu różnych powodów, ale to zawsze tu było.
It's, it's akin to the imaginal disc because it is, it is your realized self.
Jest on podobny do wyobrażeniowych dysków, ponieważ jest twoją zrealizowaną jaźnią.
It's all the components. It's the components for your free energy body.
Zawiera wszystkie składniki.
It's the components for the nous, not human nous, not human mind, but it's the components for a whole different way of
To są komponenty waszego ciała wolnej energii. To są składniki go gnosta, nie ludzkiego gnosta, nie ludzkiego umysłu. To elementy zupełnie innego sposobu rozumienia i bycia świadomym rzeczy.
understanding, being aware of things. It's all there.
Wszystko w tym jest.
Every one of you has this. It's now time for that to come into your awareness.
Każdy z was to ma. Nadszedł więc czas, aby to pojawiło się w twojej świadomości.
You cannot manipulate it.
Nie możesz tego zmanipulować.
And I know you're gonna try.
Choć wiem, że spróbujesz.
Uh, don't bother asking it for money. It doesn't even know about things like that.
Nie zawracaj sobie głowy proszeniem o pieniądze. To nawet nie wie o takich rzeczach.
This, this beautiful, clear crystal flame
Ten piękny, czysty, kryształowy płomień jest tym, co ostatecznie poprowadzi cię do urzeczywistnienia.
is the thing that ultimately guides you into realization.
It's all the components for what you become.
To wszystkie elementy tego, czym się staniesz.
It's all yours. It doesn't belong to anyone else.
To wszystko jest twoje i nie należy do nikogo innego.
If anybody tried to find it within you, tried to go into your cocoon, they couldn't find it because it, it only works for you.
Gdyby ktoś próbował go znaleźć w tobie, próbował wejść do twojego kokonu, nie mógłby go znaleźć, ponieważ to działa tylko dla ciebie.
I asked the question, would you come back for another lifetime on the planet?
Zadałem więc pytanie, czy wróciłbyś na kolejne życie na tej planecie?
No, no. Once you become the butterfly, you don't return to being a caterpillar, no.
Nie. Nie, kiedy już staniesz się motylem, to nie wrócisz do bycia gąsienicą. No nie.
What you do is you emerge from this whole process, coming to realization, and you live the hell out of life.
To, co robisz, to wychodzisz z tego całego procesu dochodzenia do urzeczywistnienia i usuwasz piekło ze swojego życia.
Whether it's five years, ten years,
Niezależnie od tego, czy trwa to pięć lat, dziesięć lat, czy trzy dekady,
three decades, you live the hell out of life right now. You don't need to come back, and you can't go back.
życie z piekła rodem odeszło.
I'll tell you that right now.
Nie musisz tam wracać i nie możesz już do tego wrócić.
But those of you who said, hell yeah, I want to enjoy life, do it now.
Mówię to teraz i ci, co z was powiedzieli do diabła, tak, chcę cieszyć się życiem, niech zrobią to teraz.
There'll come a point where you'll, you'll tire of it because you realize there's so much more in, in the other realms, so much more you've had all the experiences that you can get on this planet.
I nadejdzie moment, w którym się zmęczysz, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że w innych wymiarach jest o wiele, wiele więcej.
And you choose at one point to say, I'm done with it, but no, you're not gonna come back.
Miałeś już wszystkie doświadczenia, które mogłeś zdobyć na tej planecie i w pewnym momencie zdecydowałeś się powiedzieć, skończyłem z tym.
Really, would the butterfly ever go back to being a caterpillar?
I nie, nie wrócisz. Czy motyl kiedykolwiek powróciłby do bycia gąsienicą? Nie, nie.
This clear crystal flame that's within each and every one of you, that's what's gonna bring you into realization.
Ten czysty, kryształowy płomień jest w każdym z was. To właśnie wprowadzi cię w urzeczywistnienie, więc przestań próbować zrobić to sam.
So stop trying to do it yourself. It's part of you. There's, you couldn't possibly find, uh, some of you are wondering, well, is there any negative or any darkness in this clear crystal flame?
To część ciebie. Nie można tego znaleźć. Niektórzy z was zastanawiają się, czy w tym kryształowym płomieniu jest jakiś negatyw lub ciemność.
No, there's not.
Nie, nie ma.
Is it gonna make you suffer?
Czy to sprawi, że będziesz cierpieć?
Is it gonna, is it gonna, uh, judge you?
Czy to cię osądzi?
No, no, no. It's not about that.
Nie, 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 to nie o to chodzi.
So when I say uh, this year's about allowing, that's what I mean, allow what's there right now.
Więc kiedy mówię, że w tym roku chodzi o pozwolenie, to chodzi mi właśnie o to.
What's, you're gonna start, uh, either feeling it or actually seeing it.
Pozwól temu, co jest teraz. Zaczniesz albo to odczuwać, albo faktycznie to widzieć i to właśnie sprowadza cię do urzeczywistnienia.
And that's the thing that brings you into realization. Take a deep breath and just feel into it for a moment.
Weź głęboki oddech i wczuj się w to przez chwilę.
By the way, dear human, you're, you're not gonna bring yourself into realization.
Nawiasem mówiąc, drogi człowieku, nie planujesz się urzeczywistnić.
You're not.
No nie. I to powinno przynieść ci ulgę.
And that's, that's actually should be a relief. Feel into
Wczuj się w ten piękny, czysty, kryształowy płomień.
this beautiful, clear crystal flame. It is, it is so much like the imaginal discs of the butterfly.
Jest tak bardzo podobny do wyobrażeniowych dysków motyla.
We come into twenty twenty and uh, there's everything from excitement, enthusiasm, doubt, all the rest of that.
Wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty. Jest tam wszystko, od podniecenia, entuzjazmu do wątpliwości i całej tej reszty.
You don't have to worry about any of it.
Nie musisz się tym martwić, nie musisz nic robić.
Nothing you have to do.
Dlatego mówię,
That's why I say uh, drop all the resolutions.
porzuć wszystkie postanowienia.
Stop all the struggles and the trying to figure things out.
Wstrzymaj wszystkie zmagania i kombinacje.
Imaginal discs are very real. I mean, they're, this isn't just a, a story.
Wyobrażeniowe dyski są bardzo prawdziwe.
They're very real.
Mam na myśli to, że nie jest to tylko historia.
They allow a magical transformation, transmutation of the caterpillar into the butterfly.
Są bardzo prawdziwe i pozwalają na magiczną transformację, transmutację z gąsienicy w motyla. To nie gąsienica robi sobie motyla.
It is not the butterfly making itself a caterpillar.
To nie człowiek sam się realizuje.
It's not the human making themselves realized. The imaginal discs, you could say, are the potentials of all that can be.
Wyobrażeniowe dyski, można powiedzieć, są potencjałami wszystkiego, co się może zdarzyć.
And so is that crystal flame within each and every one of you.
I tak samo jest z czystym, kryształowym płomieniem w każdym z was.
Let this guide the way, to be the way.
Niech to będzie wasz przewodnik na właściwej drodze.
Let it bring you into realization.
Niech doprowadzi cię do urzeczywistnienia.
And yes, you're gonna have times when your, your body hurt, hurts.
Tak, będziesz miał momenty, kiedy zaboli cię ciało.
You're going through a tremendous amount of final changes.
Przechodzisz ogromną liczbę ostatecznych zmian.
Do you think it was easy on the, on the caterpillar being turned to mush?
Czy uważasz, że łatwo było zmienić gąsienicę w papkę?
<laughs> And there's still gonna be times of doubt.
Nadal będą chwile zwątpienia, nadal będą jakieś konflikty wewnętrzne.
There's still gonna be some inner conflicts. Just allow them now.
Po prostu pozwól im zaistnieć teraz, po prostu im pozwól.
Just allow them.
Co oznacza, poświęcaj temu dużo uwagi.
I mean, don't, don't, don't give it a lot of attention. Don't get yourself all in a mental swirl about things.
Nie daj się wciągnąć w gry umysłu, bo jest to czas, który można powiedzieć został przepowiedziany.
This is the time that, well, you could say it was prophesied, but this is the time that you chose to come to this planet
I jest to czas, w którym zdecydowaliście się przybyć na tę planetę w celu urzeczywistnienia i to się dzieje teraz.
for realization, and now it's here. Just allow it.
Po prostu pozwól.
Everything here is kind of picked up by, um, uh, handled, you could say, by the clear crystal flame.
Wszystko tutaj jest przyjmowane i obsługiwane, jak można to powiedzieć, przez czysty, kryształowy płomień.
Again, it's yours and only yours.
Powtarzam raz jeszcze.
It doesn't belong to anyone else, not shared with a group.
To jest twoje i tylko twoje, nie należy do nikogo innego, nie jest udostępniane w żadnej grupie.
It's none of that. But everything else here is just kind of picked up,
I wszystko inne jest po prostu przyjmowane, zarządzane i wprowadzane dla urzeczywistnienia.
managed, brought to realization. Calder's asking me, is there nothing more the human can do then?
Koldra pyta mnie, czy człowiek nic więcej nie może zrobić? Czy o to w tym chodzi?
Is this it?
Cóż, nie.
Oh no, actually, that would be missing the point.
Właściwie to nie miałoby sensu.
The human can experience it.
Człowiek może tego doświadczyć.
Not, not direct it and manage it, not try to make it happen, but the human can experience it.
Nie kieruj się nim i nie zarządzaj nim. Nie, nie staraj się, aby to się stało. Człowiek może tego doświadczyć.
And isn't that what you're here for?
Czy nie po to tu jesteś?
I'll go so far as to say
Posunę się dalej, mówiąc, że nie ma już wyboru.
there's not even a choice anymore. And I know that sounds rough to some of you who say, damn it, I do have a choice.
I wiem, że to zabrzmi surowością dla niektórych z was, którzy mówią, cholera, mam wybór.
Uh, actually, you really don't.
Tak naprawdę to nie ma wyboru.
No, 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 no. You're, you're far, far too into your realization.
Nie, nie, nie. Jesteś daleko, już za daleko w swojej realizacji.
The wheels are turning. The
Koła się obracają.
clear crystal flame is already doing its thing.
Czysty, kryształowy płomień już działa.
I know that sounds kinda, kinda harsh.
Wiem, że to brzmi trochę szorstko, ale nie, naprawdę nie masz już wyboru.
No, you actually really don't have a choice anymore. It's happening.
To się dzieje.
Do you think the butterfly or the caterpillar actually had a choice in the final moments within the cocoon to suddenly say, no, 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 I want to go back to being...
Czy uważasz, że gąsienica rzeczywiście miała wybór w ostatnich chwilach kokonu, by nagle powiedzieć, no nie, chcę wrócić do bycia gąsienicą?
No, it was far too late.
Nie, było już o wiele za późno.
So many other things taking place, so many other things happening.
Tak wiele innych rzeczy się dzieje, tak wiele się wydarza.
You know, I literally went into, put my energy into a cocoon where the caterpillar was just about to emerge now as the butterfly.
Wiesz, ja dosłownie wszedłem w to. Włożyłem moją energię do kokonu, w którym gąsienica właściwie miała się pojawić jako motyl.
I wanted to
Chciałem doświadczyć, chciałem naprawdę poczuć te wyobrażeniowe dyski.
experience, I wanted to really feel the imaginal discs, not through a, a scientist's microscope, but I wanted to see them, and they were glowing.
Nie przez mikroskop, ale chciałem je zobaczyć. A one świeciły.
They, they were actually like crystals.
W rzeczywistości były jak kryształy.
The ones I saw in this particular larva were, they were like purple, of, of course, and they were glowing like crystals, and they were doing all the, you could say, the work.
Te, które widziałem w tej konkretnej larwie, były. Były oczywiście fioletowe i świeciły jak kryształy i wykonały całą, powiedzmy, pracę.
They, they, they were bringing about this process.
Przeprowadzały ten proces.
It was beautiful to behold.
To było piękne.
And it was sad in a way at the same moment, because here was what used to be a wonderful caterpillar,
I w pewnym sensie było to jednocześnie smutne, ponieważ była to kiedyś wspaniała gąsienica, a jej czas jako gąsienicy się skończył.
and its days as a caterpillar were done.
And even then there was, while there was this joy of knowing it was gonna be emerging in just a moment as a butterfly, there was also,
I była w tym także radość, wiedząc, że za chwilę wyłoni się piękny motyl. Motyl miał również poczucie straty, że nigdy więcej nie będzie gąsienicą.
there was also a feeling of loss that it would never be a caterpillar again, but that feeling faded the moment it spread its wings.
Ale to uczucie znikło, gdy tylko rozpostarł skrzydła.
It never wanted to go back.
Nigdy już nie chciał wracać.
Now, you could do that too, by the way.
Nawiasem mówiąc, też możesz tak zrobić.
Just project your energy, your consciousness.
Po prostu zaprojektujesz swoją energię i swoją świadomość.
It was quite amazing.
To było całkiem niesamowite.
But back to the point here.
Ale wróćmy do istoty zagadnienia.
If you're holding back because of a relationship or have a
Jeśli powstrzymujesz się z powodu związku lub prowadzisz firmę, którą naprawdę chcesz rozwijać lub zamknąć,
business you wanna really get going or close down, or no matter what it is, you, you think that because the doctor just told you you had some dreaded disease that you have to wait.
albo bez względu na to, czym to jest, myślisz, że ponieważ lekarz właśnie powiedział ci, że masz straszną chorobę i musisz poczekać,
It's really beyond you right now.
naprawdę jest to już poza tobą.
Calder's telling me, well, that's not very nice at home.
Koldra mówi, cóż, to brzmi niezbyt miło, Adamusie. Czy nie powinieneś mówić wszystkim, że to ich wzmacnia, że mogą robić wszystko, co chcą?
Shouldn't you be telling everybody that they're empowered, they can do whatever they want? No.
Nie, nie.
No, actually,
Właściwie widzę w tym piękno.
I see the beauty in it.
Będziecie wyłaniać się z wielu, wielu wcieleń na tej planecie jako ludzie.
You're gonna be emerging out of many, many lifetimes on this planet as a human, and you're gonna stay human too.
I pozostaniecie ludźmi, bo to jest fajne, ale będziecie już jako oświecona istota w pełni zrealizowana.
That's, that's kind of the cool thing, but as an enlightened being, fully realized. All, all you're being asked to do right now, dear human, is to allow.
Wszystko, o co teraz jesteś proszony, drogi człowieku, to pozwolenie.
Oh, I can I can hear some Shaumbra are just absolutely angry with me.
O, słyszę, że niektórzy szambra są po prostu na mnie źli.
They're insisting that they have a choice.
Nalegają, aby mieli wybór.
They're insisting they can do anything they want.
Upierają się, że mogą zrobić wszystko, czego chcą.
All I'm telling you is if you come this far, it's too late.
O, ja mówię ci tylko to, że jeśli zaszedłeś tak daleko, jest już za późno.
But then I gotta ask the question.
Teraz muszę zadać ci to pytanie.
If you've come this far, didn't you want this to happen?
Jeśli zaszedłeś tak daleko, to nie chciałeś, żeby tak się stało?
Uh, Sometimes humans, silly, silly humans, they make no sense at all.
Czasem ludzie, głupi, głupi ludzie nie widzą w tym żadnego sensu.
Let's take, take a deep breath, and I ask you now to feel deeply into your clear crystal flame, the thing that's gonna take it from here for you.
Weźmy głęboki oddech i teraz poproszę was, żebyście głęboko zanurzyli się w swój czysty, kryształowy płomień. W tę rzecz, która zabierze to stąd dla ciebie.
Just like the those imaginal discs.
Tak jak te wyobrażeniowe dyski.
This is the thing that knows how to put all the parts and pieces together to bring you into realization.
To jest to coś, co wie, jak połączyć wszystkie części i elementy, aby wprowadzić cię w urzeczywistnienie.
And here it's really beautiful because it doesn't matter what your old karma was.
I to, co jest w tym naprawdę piękne, to fakt, że nie ma znaczenia, jaka była twoja stara karma.
It doesn't matter what you did in this lifetime. None of that matters from here on.
Nie ma znaczenia, co zrobiłeś w tym życiu.
It doesn't matter how many lifetimes you live.
Odtąd nic z tego nie ma znaczenia. Nie chodzi o to, ile żyć przeżyłeś, nie ma znaczenia, co teraz robisz.
It doesn't matter what you're doing right now. None of that matters. This is the time to really let go and allow.
Nic z tego nie ma znaczenia, bo to jest czas, aby naprawdę odpuścić i pozwolić.
It's very personal time, very, very private time also.
To bardzo osobisty czas, również bardzo prywatny.
There's been a lot of discussion uh, among Shaumbra,
Szambra dużo dyskutuje.
saying, um, as you come into your realization,
Kiedy wchodzicie w swoje urzeczywistnienie, to czy wychodzicie z tym na zewnątrz i rozmawiacie o tym?
do you go out and talk about it, declare it, pound your chest?
Czy deklarujecie się i walicie się w klatkę piersiową?
Um, you know, that's caterpillar thinking.
Wiesz, to jest myślenie gąsienicy.
Realization is so intimate and so private,
Urzeczywistnienie jest takie intymne i tak osobiste, tak głęboko osobiste.
deeply private. We'll talk about that in, in times to come, you know.
O tym będziemy jeszcze rozmawiać.
You even talk about it with other Shaumbra?
Czy w ogóle rozmawiasz o tym z innymi Szambra?
Maybe.
Może.
But,
Ale cóż, kiedy przyjdziesz do otwartego domu w klubie wniebowstąpionych mistrzów i zapytasz o to innych wniebowstąpionych mistrzów, wszyscy będą się uśmiechać, mówiąc psst.
well, when you come to the open house at the Ascended Masters Club and you ask some of the other Ascended Masters, they're all gonna kinda, kinda smile and laugh and, and it's like, you know, from their experience, it's so deeply personal.
Z ich doświadczenia to także jest głęboko osobiste.
There's not a desire to run out and scream it out to other people or even to Shaumbra.
Nie mają ochoty wybiec i wykrzyczeć tego innym ludziom, nawet Szambrze.
And then there's something else they're gonna tell you about.
A potem jest coś jeszcze, o czym ci powiedzą.
Oh, they're gonna give you all sorts of stories, by the way.
Namawia, nawiasem mówiąc, zamierzają opowiedzieć ci różne historie, ale powiedzą ci również to, że istnieje coś specjalnego pomiędzy wcielonymi mistrzami.
But they're also gonna tell you there's kind of a thing between, uh, realized masters, embodied realized masters.
Nie muszą wypowiadać ani słowa.
They don't have to say a word. They already know between each other.
Oni już wiedzą.
It's, I, you know, it's not like a bell rings or anything, but there's instant knowingness from one to another.
O tym wiedzą pomiędzy sobą. To nie jest tak, że dzwoni dzwonek czy coś podobnego się dzieje, ale istnieje natychmiastowy przepływ wiedzy od jednego do drugiego i towarzyszy temu tylko mały uśmiech.
And there's just a little bit of a smile that they have, a knowingness like,
Psst.
yeah, you're there. I know it.
Wiedzą na przykład, tak, jesteś tam, wiem o tym.
Let's, let's take a deep breath here into allowing.
Weźmy głęboki oddech, aby pozwolić.
It's the most important thing for this year.
To najważniejsza sprawa na ten rok.
It's actually the really the only thing you can really do.
To naprawdę jedyna rzecz, którą możesz naprawdę zrobić.
You no longer really have a choice. You no longer really can do anything to facilitate your realization.
Tak naprawdę nie masz już wyboru. Tak naprawdę nie możesz już nic zrobić, aby ułatwić sobie urzeczywistnienie.
Now it's all, how do you want to experience it?
Chodzi o to, w jaki sposób chcesz tego doświadczyć.
That's it. How do you want to experience it?
Otóż to, jak chcesz tego doświadczyć?
You can't, you cannot tell it at this point that it should take a, a week
W tym momencie nie możesz powiedzieć, że powinno to zająć tydzień lub rok.
or a year.
Nawet nie możesz powiedzieć, nie wiem.
And you can't even say, I don't know. You can't.
Nie możesz.
You can't say, I'm not sure if I really want it or when I want it or how I want it.
Nie możesz powiedzieć, nie jestem pewien, czy naprawdę tego chcę, kiedy tego chcę i jak tego chcę.
None of that applies.
Nic z tych rzeczy.
The clear crystal flame, it brings you the rest of the way.
Czysty, kryształowy płomień będzie teraz twoim drogowskazem.
You've done a lot to get here.
Zrobiliście dużo, aby się tu dostać.
You've done a lot, but
Zrobiliście dużo.
this clear crystal flame, it does the rest.
A czysty, kryształowy płomień zrobi resztę.
It has to at this time because humans simply wouldn't be capable of it.
Od tej chwili musi być tak, ponieważ człowiek po prostu nie byłby do tego zdolny.
Let's take a deep breath.
Weźmy głęboki oddech.
These imaginal discs that are within the, well, they're actually not within the caterpillar, not in a physical,
Te wyobrażeniowe dyski, które znajdują się w... No cóż, tak naprawdę nie są one w gąsienicy, nie w fizycznie naukowy sposób.
scientific way. They don't show up until later stages of the larvae in the cocoon.
Nie pojawiają się aż do późniejszych stadiów larw w kokonie.
Isn't that amazing?
Czy to nie jest niesamowite?
It's the same with the clear crystal flame.
Tak samo jest z czystym kryształowym płomieniem.
It's only now.
To jest dopiero teraz.
Let's take a good deep breath into this year of allowing,
Weźmy głęboki oddech w tym roku pozwolenia, w którym tak wielu dojdzie do urzeczywistnienia.
when so many will come into realization. Let's take a deep breath and acknowledge all the work that the human's done, and now you can take a deep breath.
Weźmy głęboki oddech i doceńmy całą pracę wykonaną przez człowieka. Teraz możesz wziąć głęboki oddech.
The crystal flame takes it from here.
Kryształowy płomień zabiera go stąd.
With that, my dear friends,
I tak to, moi drodzy przyjaciele,
I am Adamus of Sovereign Domain, and all is well in all of creation.
jestem Adamusem z suwerennej domeny i wszystko ma się dobrze w całym stworzeniu.
Thank you.
Dziękuję. Tekst Włodek Salwa. Czytał także Włodek Salwa.